Cześć, hej widzowie, z tej strony Jasiovvskyyy, no a w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, pokażę wam, jak grać w ogóle w BeamNG Drive, ponieważ jeszcze takiego poradnika wam y, nie pokazałem, więc w tym momencie wam to pokażę. No a więc po pierwsze, y, najbardziej podstawowe rzeczy to jak, jak po prostu grać w BeamNG Drive. To wystarczy, że y, po pierwsze, jak, ma, jak gracie na klawiaturze, to y, jeździcie y, do przodu, jeździcie strzałką w górę, do tyłu jeździ, jeździcie strzałką w dół. Yy, żeby skręcić w lewo, yy, klikamy strzałkę w lewo, a żeby skręcić w prawo, klikamy strzałkę w prawo. No ale jak jeszcze zrobić jakieś fajne jeszcze yy, inne, jakieś fajne efekty, czyli na przykład takie coś, żeby zwalniać na przykład tempo. Żeby zwolnić w ogóle tempo, wystarczy, że klikniecie Alt i C, nie Alt i C, tylko Alt i strzałka w dół. I wte, y, a jeśli chcecie trochę to, y, to zwolnione tempo, jakby żeby było bardziej jeszcze zwolnione, to klikacie Alt i strzałka w lewo. I macie szesnaście, szesnaście razy wolniejsze niż w czasie rzeczywistym. A jeśli chcecie, żeby było mniej, żeby było takie bardziej y, szybsze to tempo, to klikacie po prostu y, Alt i strzałka w prawo. No i teraz macie osiem razy wolniejsze niż w rzeczywistości. No i, no i wtedy można sobie, patrzcie, wjeżdżamy w drzewo, no i mamy taki fajny efekt oczywiście. No i po prostu takie zwolnione tempo, jak to wygląda. I to jest też mega fajne. Jak w ogóle sobie respawnować jakieś samochody, to wiadomo, że to, że to każdy wie, to klikamy pojazdy, klikamy jakiś rando-, swój randomowy samochód, ja wezmę sobie na przykład tego tu B M K, klikamy na przykład na, na, na cokolwiek, na co chcecie, na przykład kliknę sobie na, na tą. Yy, no niestety teraz zrespawnowałem jeden samochód, to wam to yy, trochę inaczej pokażę. No i teraz zrespawnowałem sobie jeden, ale żeby w ogóle zrespawnować dwa, to po prostu klikamy sobie w, jak, w jakikolwiek samochód jeszcze raz. No i w Spawn New po prostu klikamy. No i, no i teraz mamy taką B M, no i teraz mam, mam B M, oczywiście ja sobie z modów to zainstalowałem. No ale na przykład, żeby jeszcze środowisko ładnie wyglądało, yy, to wiadomo, yy, zrobimy sobie tak, że po prostu yy, klikamy literkę E, klikamy oczywiście Vehicle Actions, yy, znaczenie vehicle, co ja, sorry, sorry, jeszcze raz, czekajcie, bo źle to powiedziałem. Klikamy sobie tutaj Free Roam Actions, bierzemy ruch drogowy lub A I. No i teraz na przykład bierzemy, że albo goń mnie, albo jedź za mną, yy, albo po prostu uciekaj. No ale żeby ruch jeszcze drogowy stworzyć, to wystarczy, że właśnie klikacie w literkę E, klikacie we Free Roam Actions, no i teraz klikacie w ruch drogowy i klikacie albo w umieść normalne lub w umieść policja. Od razu mówię, że y, taka opcja istnieje jedynie w, we, w najnowszych wersjach, czy tam w wersjach po prostu BeamNG Drive, ponieważ w wersji z dwa tysiące trzynastego roku niestety wam to nie zadziała.
No więc dobra, klikamy sobie E, klikamy Freedom Actions, A I i klikamy na przykład goń mnie lub jedź za mną. Jeśli klikniemy jedź za mną, to tamta B M K będzie cały czas jechała za nami, a jeśli klikniemy, klikniemy goń mnie, to ta B M K cały czas będzie mnie goniła, tamta druga, no ale jeśli klikniemy uciekaj, to tamta B, to tamtą B M W będzie uciekać. Więc ja sobie wezmę na przykład goń mnie, no i w tym momencie patrzcie, o nie, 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 o kurde, goni mnie widzowie, uwaga! No i teraz mi będzie zablokowywała drogę, oj, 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 uciekamy szybko. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Ja cię kręcę. O nie, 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 uciekamy szybko, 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 kurde. Ja cię kręcę. Oj, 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 oj. No dobra, to klikamy sobie, żeby w ogóle usunąć tą B M K, to klikamy po prostu usuń, usuń bieżący pojazd. Znaczy, sorry, klikamy E, Freedom Actions, yy, klikamy A I, no i po prostu wyłącz. No i ja niestety usunąłem samochód, ale wy, jeśli tego nie chcecie, to nie róbcie. No więc dobra, no i tak to wygląda, ale na przykład możecie też sobie skonfigurować pojazd, ale jak zmienić sterowanie, żeby było łatwiej? To klikamy po prostu w opcję. No i tutaj mamy wyświetlanie, grafika, interfejs użytkownika, język audio, sterowanie, rozgrywka, kamera oraz inne. No i klikamy sobie po prostu w sterowanie. Klik-, czekamy sobie tutaj, klikamy pojazd. To wam może w następnych, w następnych odcinkach pokażę, o co chodzi z tymi wszystkimi. Klikamy pojazd i tutaj możemy sobie ustawić. Ja mam oczywiście to na kierownicy, w moim przypadku ja sobie tak ustawiłem. No i tutaj są strzałki, oczywiście wszystko poustawiane i tak dalej. No i możecie też sobie skonfigurować, trochę się pobawić z tym pojazdem, potuningować go, pokolorować na przykład jakiś kolor. O, ma, macie tam jak, jakieś takie kolory. I powiem wam, że te, ta gra jest naprawdę super do pobawie-, pobawienia się w ogóle. Jakieś elementy, na przykład, nie wiem, rejestracja, na przykład tutaj polską, ponieważ jestem w Polsce, bo to jest o-, oczywiście polska mapa. I w-, no i tak, no i teraz, jak chcecie, też w następnych odcinkach pokażę wam mody. I co by wam tutaj jeszcze pokazać? Też, tak, pokażę wam w następnych odcinkach jakieś mody, jak to zrobić, bo można się oczywiście tą grą pobawić, więc to jest mega fajne. Dobra, bierzemy jakieś otoczenie. I najfajny, najfajniejsze jest to, najfajniejsze jest to, że to jest takie trochę śmieszne, że patrzcie, bierzemy grawitację, bierzemy księżyc. No i my się tak tutaj on, troszkę, troszeczkę unosimy, co nie? Ale jak weźmiemy Ziemię, to jest normalnie. Bierzemy słońce, patrzcie, co się dzieje. Tak, bo jest grawitacja całkowicie, no ten. No i teraz bierzemy Ziemię, brak grawitacji, no i teraz się po prostu unosimy, co nie? Bo nie ma, nie ma grawitacji po prostu. E, ponieważ jest zero zero. No i tak to <laughs> oczywiście się prezentuje. Nie chciałbym tak latać, więc bierzemy Ziemię. Oj, spadłem. Ale na, zobaczmy, co się dzieje na planetach. Tutaj też można sobie zobaczyć, co się dzieje w ogóle na planetach. Mars. Patrzcie, na, na Marsie tak trochę o słońce. Jowisz, Uran, Saturn, Neptun, Wenus, Merkury, Pluton i ojojoj, uziemnienie ujemne to jest dopiero niebezpieczne. No i natomiast, żeby też było fajniej, możemy sobie pogodę ustawić, yy, na prędkość chmur, ile to ma na godzinę, na przykład patrzcie, jak teraz chmury tam lecą, o. O kurde, panie, zaraz noc będzie. No i gęstość mgły na przykład, jakieś takie rzeczy. No i to jest, widzowie, raczej na tyle. Yy, no i tak jak wam mówiłem, yy, piszcie mi, co chcecie w następnych, w następnych odcinkach. Yy, na przykład też możemy sobie zmienić yy, poranek na przykład, przed południem, popołudnie, noc. Yy, o, takie rzeczy tego typu. Yy, no i teraz yy, tak. No i, no i to jest mega fajne. Czekajcie, ja sobie wezmę po prostu południe lub południe, tak. Ale jak jeszcze też robić takie coś, żeby wam się respawnowały samochody od nowa? To klikamy R lub też, yy, tak, klikamy R. Albo żeby zrobić takie coś, yy, żeby wa wam pojazd nie utknął, to klikamy, klikamy insert. No i teraz wam się respawnuje tutaj. No jak gdzieś dalej pojedziecie, to w tym miejscu właśnie, gdzie kliknęliście insert, tutaj wam się pojawi samochód. No i co jeszcze? To raczej na tyle. Yy, widzowie też możecie mi napisać w komentarzach, co tam byście chcieli. W następnych też odcinkach pokażę wam jakieś, jak dodać na przykład mody, yy, więcej tego typu. Yy, no ale też w następnych odcinkach tak wam to, to pokażę natomiast. Yy, jakieś misje też sobie porobimy w sumie i pokażę wam jakieś pewne poradniki. No i tak, tutaj macie, możecie się naprawdę, mnóstwo rzeczy jest tutaj, możecie się pobawić, naprawdę. Yy, mody też wam pokażę, jak wam mówiłem. No i to jest naprawdę fajne. Yy, no więc, no tak. Więc to, to jest, widzowie, raczej na tyle od tego odcinka, yy, małego tego krótkiego poradnika. Więc jeśli wam się spodoba ten odcinek, to zostawcie, to zostawcie suba i lajka. No a ja się z wami żegnam. Więc cześć!